No hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Mardey, siemanko! Oj tam, oj tam, mi też nie wszystko wychodzi, wiesz?
O kurde.
O, szczeniaczek.
O kurde. Ty, to trudne będzie.
Szczeniaczek. Wiesz co, ja zazwyczaj sobie pykam. Takie robię pyk, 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 pyk i mi wszystko wychodzi. O, 0%! Co? Nie trafiłem na środek!
Musiałeś za...
<laughs>
O kurde.
Nawet na środek nie trafiłem! O mój Boże.
O kurde.
O, ripping pasta. To wygląda w taki sposób.
Dobra, mam. Mam, tylko...
Dobra, ja też. Dobra, to ja sobie popatrzę, co ty tutaj będziesz robić. Może ci troszkę też pomogę.
Nie podpowiadaj mi przypadkiem, bo jak mi ktoś zaczyna podpowiadać, to u mnie to idzie bardzo na odwrót.
<laughs> Okej. Butelka wody.
O kurde. Cio, to będzie ciężkie.
No co, ty prościutkie. Tutaj po dwa wszystko jest.
No... Tak, prościutkie, a ja zaraz tutaj to schromolę, jak znam siebie. O kurde.